Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaproponuję Wam trzy obudowy do kwoty dwieście złotych. Ten segment obudów komputerowych chyba jest najbardziej oblegany i to właśnie z tego segmentu użytkownicy P C-ów najczęściej i najchętniej wybierają produkty. W dolnym pułapie tego przedziału nie ma raczej co liczyć na dobrą jakość wykonania, czy też idealnie spasowane elementy, ale zbliżając się już do kwoty dwustu złotych można znaleźć naprawdę niezłe perełki. Zaczniemy od najtańszej zestawki, mianowicie Raijintek Arcadia. Obudowa za niecałe sto czterdzieści złotych, wykonana z dość cienkiej blachy, którą niestety dość łatwo również można wygiąć. Ale jak mówiłem wcześniej, w tej cenie musimy pójść na kompromisy i nie ma produktów idealnych. W komplecie dostajemy tylko jeden wentylator sto dwadzieścia milimetrów, który wyciąga ciepłe powietrze z obudowy. Także jeżeli ktoś planuje zbudować w tej skrzynce troszeczkę wydajniejszy konfig, to będzie on niestety musiał zaopatrzyć się w co najmniej jeszcze jeden wentylator, który zamontować trzeba będzie na przodzie i tam ma możliwość właśnie montażu tylko jednej sto dwudziestki. Natomiast jeżeli chodzi o możliwość rozbudowy przepływu powietrza w tej obudowie, tutaj wygląda to całkiem spoko, bo mamy możliwość zamontowania dwóch opcjonalnych wentylatorów na topie obudowy oraz sto dwadzieścia milimetrowy, co wspomniałem wcześniej, na przodzie. Na pochwały również zasługuje ofiltrowanie, znajdziemy filtr gąbkowy na froncie oraz siateczkowy na zasilaczu, jak również na górze obudowy. Natomiast jest jedno małe ale, mianowicie filtr na topie montowany jest wewnątrz obudowy, także montując tam jakikolwiek wentylator czy wentylatory, niestety podczas czyszczenia filtra będziemy musieli je zdemontować. I znalazło się tutaj również dedykowane miejsce na dysk S S D. Moim zdaniem dość ciekawa propozycja, ale cena powinna być ustawiona w granicach stu dwudziestu złotych. Takie oczywiście jest moje zdanie. Także obudowa nie jest idealna, ale za te pieniądze ciężko, jak mówiłem wcześniej, znaleźć produkt, który w stu procentach nas zadowoli i trzeba pójść na jakieś kompromisy. Kolejna propozycja to Antec G X pięćset, obudowa często niedoceniana, a moim zdaniem godna uwagi. Cena tej skrzynki to sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i w komplecie dostajemy między innymi trzy wentylatory sto dwadzieścia milimetrowe, dwa zamontowane na górze, jeden na tyle obudowy. Oczywiście możemy sobie jeden z góry przerzucić na przód, gdybyście mieli taką ochotę. Przód obudowy, jak i zasilacz zabezpieczone są filtrami przeciwkurzowymi, co ważne, bardzo łatwo demontowalnymi, a to z pewnością ułatwi ich czyszczenie. Na panelu wyjść poza przyciskiem Power, Reset i Audio znajdziemy wbudowane dwa niezależne regulatory obrotów wentylatorów oraz dwa wyjścia U S B w standardzie trzy zero. Obudowa może pomieścić chłodzenia na procesor do stu pięćdziesięciu ośmiu milimetrów, także spokojnie możemy planować procesor pod O C. A i nie będzie problemu z dłuższymi kartami graficznymi, bo zmieszczą Wam się karty długie na trzysta osiemdziesiąt milimetrów. Mamy również możliwość rozbudowania chłodzenia obudowy o kolejne dwa wentylatory na przodzie obudowy sto dwadzieścia milimetrowe i producent nie zapomniał również o użytkownikach dysków S S D, przeznaczając na nie dedykowane miejsca. Sama jakość wykonania bardzo przyzwoita, blacha ma około sześć milimetrów grubości, czyli całkiem spoko. Co do minusów, to niestety, ale dyski twarde będą przynosiły wibracje na całą konstrukcję obudowy, ponieważ sanki nie posiadają żadnych elementów antywibracyjnych. I cena, moim zdaniem, powinna być ustawiona w granicy sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych.
I w końcu ostatni kandydat, mianowicie obudowa Silentium P C M trzydzieści pięć. Moim zdaniem w przedziale do dwustu złotych najlepszy wybór. Naprawdę dobra jakość wykonania, solidna konstrukcja. Warto również wspomnieć o tym, że górny panel wykonany jest z grubej stali. W komplecie dodatkowo dostajemy dwa wentylatory sto dwadzieścia milimetrów Sigma Pro, natomiast jest oczywiście opcja rozbudowy chłodzenia w tej obudowie o kolejne wentylatory sto dwadzieścia milimetrów na topie i kolejne dwa razy sto dwadzieścia lub sto czterdzieści na przodzie obudowy. Znajdziemy tutaj również dwa niezależne kontrolery obrotów do wentylatorów, pod które można podłączyć wszystkie wentylatory, jakie można zainstalować w tej obudowie. Samo filtrowanie bez zastrzeżeń, tutaj filtry znajdziemy na przodzie, na zasilaczu, jak również topie obudowy. Szkoda tylko, że do wyczyszczenia filtra na przodzie musimy zdjąć cały panel, natomiast bardzo łatwo czyści się filtr na topie, bo jest on zamontowany na magnes. Niewątpliwym plusem jest tak zwana piwnica, czyli zabudowany dół obudowy. Dzięki temu możemy ukryć wszystkie kable, co wygląda naprawdę bardzo estetycznie. Za dwieście złotych otrzymujemy również wsparcie dla chłodzenia cieczą. Na top możemy zainstalować chłodnicę do dwustu czterdziestu milimetrów, na przodzie aż do trzystu sześćdziesięciu. Pamiętać należy wtedy jednak, że tracimy miejsce na napędy pięć dwadzieścia pięć cala. Natomiast w tym przedziale cenowym jest to praktycznie niespotykane u konkurencji. Na kraju tacki płyty głównej znajdują się dwa dedykowane miejsca na dyski S S D, a w piwnicy możemy zamontować do dwóch dysków trzy i pół cala. Dzięki temu, iż możemy w obudowie zmieścić chłodzenie na procesor do stu sześćdziesięciu jeden milimetrów i karty graficzne długie na ponad czterdzieści jeden centymetrów, śmiało można tutaj montować wydajne zestawy komputerowe. Nie trzeba chyba mówić o portach U S B trzy zero na panelu wyjść, ale to już chyba standard w dzisiejszych czasach. Także jeżeli szukacie obudowy do dwustu złotych, jak mówiłem wcześniej, M trzydzieści pięć moim oczywiście zdaniem jest najlepszym wyborem. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Linki do obudów oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. Jak zwykle poproszę Was o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.